Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku będę jeździł e, po lokalnych hopkach. O kurwa, nie dolot. Nie, to taki zajebisty rowerek se kupiłem ostatnio. I dzisiaj będzie latany do chuja. Dobra, kolejna próba. Teraz kurwa muszę dopierdolić tymi pedałami. O, i teraz zajebiście, tylko też kurwa słabo. Ale chuj, do, przy, przynajmniej doleciałem. Bam. O, w dupę. Noga mi kurwa speda... O chuj! No co jest? Jedź! Kurwa! E, jeszcze raz lecę teraz piona. Hopa! Hopa! O chuj! Ale daleko. To od razu lecę, nie wiem, stoliczki. Może jebnę coś. No i elegancko, kurwa. Treningowe. Oho, ho. O, w dupę jak mi wyjebało. Teraz jeszcze kolejna hopka. Chujowo strasznie. O, w dupę. O, ale się ślizgnąłem. Robi seat graba chyba. O, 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 ale fajnie. Zajebisty. A czego? Żółwik. To leć. Lecę piona. Hopla. Whipek. Hopla. Kolejny whipek i o, ho, ho, ho. Tak trochę chujowo. Muszę dokorbić to w chuj dużo. O kurwa. Co? Suficzek.
Gówno, ja pierdolę! Ej, no ja nie wiem, co jest. Czego, kurwa? Tak mnie dziwnie hamuje jakby. O, teraz whipek dojebany. Dobra, jeszcze raz polecę teraz. No i chuj. Dobra, jeszcze raz lecę teraz piona. O, w dupę coś mnie, kurwa. Ale chuj. Co? Kurwa, nie wiem właśnie. Dobra, suń się, bo ja dropa lecę. Dropid. Hopla. Kurwa. Ała! Dawaj, lecę! Hopla. No bo kurwa jak zapierdalałem, kurwa. Jadę! Lecę teraz chyba ostatni raz piona. Hopla. Ciu. Uh, ale whipek. No git, ale za mało, słaby whipek był. No całą trasę w sensie. Dropin! Hopla. Hopla. Lecę! Bo, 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 lecę chyba. Nie, idealnie. Sigma. O chuj.